Witajcie w kolejnym odcinku U F O Historii w podserii pod tytułem Alfabet ufologiczny. A dziś literki B i C jednocześnie. Dlaczego? Bo omawiamy temat Black Helicopters, czyli czarnych helikopterów. Jest to zjawisko nieco zapomniane, ale uwaga, uwaga, łączące się moim zdaniem z falą tajemniczych dronów, o których opinia publiczna usłyszała, kiedy stacjonujący w Wielkiej Brytanii żołnierze U S A F zgłosili, że coś dziwnego krąży nad ich bazami. Przypomnę tylko, że jedną z tych baz była baza R A F-u Lakenheath, która padła już ofiarą inwazji U F O w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Amerykanie wspomagani przez R A F twierdzili, że nie mogą ustalić, co to są za obiekty, że są one poza ich zasięgiem, a później jakimś cudem relacje o niezidentyfikowanych dronach zaczęły docierać z różnych miejsc na świecie. Ale co te drony mają wspólnego z czarnymi helikopterami? Ano moim zdaniem dużo. Tajemnicze drony wydają się po pierwsze tak jakby ich bezpośrednimi następcami. Łączy je również anonimowość. Te obiekty są nieoznaczone, nie wiadomo do kogo należą. Po drugie, zasięg geograficzny. Czarne helikoptery jako zjawisko i jako teoria spiskowa objęły zarówno U S A, jak i Wielką Brytanię. Po trzecie, łączą czarne helikoptery z dronami teorie spiskowe oraz związki z U F O, bo w przypadku pierwszych, jak i drugich pojawiają się twierdzenia mówiące, iż mamy do czynienia z pojazdami kosmitów, które używają swego rodzaju mimikry, maskowania i upodabniają się do maszyn wojskowych albo cywilnych. Dlaczego to robią? Dlatego, żeby wprowadzić ludzi w błąd i żeby nie mogły zostać skutecznie zestrzelone. Mało kto wie jednak, że czarne helikoptery nie były wiązane jedynie z aktywnością kosmitów, z okaleczeniami bydła i tak dalej. Była też druga wersja teorii konspiracyjnej z nimi w tle, e, która zbliża je właśnie do tych zagadkowych dronów. Otóż według Jima Keitha, popularnego w latach dziewięćdziesiątych autora zajmującego się konspiracjami i polityką, czarne helikoptery należały do służb, do milicji nawet, czyli takich grup, które oddolnie sabotowały rząd i kontrolowały niektóre aspekty życia. One działały poza kontrolą federalną, poza kontrolą parlamentu. Były to po prostu grupy trzymające władzę, które trzęsły Ameryką. Keit napisał na ten temat dwuczęściową książkę. Wspólny tytuł obu części to Czarne helikoptery. Pierwszy tom nosił tytuł Siła uderzeniowa nowego porządku świata, drugi zaś Końcowe stadium gry, czyli sądząc po tych tytułach już wiemy, z czym to się jadło.
Dodatkowo Jim Keit uważał, że zjawisko U F O, doniesienia o U F O są spowodowane przez zupełnie ludzkie, ziemskie czynniki. Chodzi o technologię wyprzedzającą i że de facto, jak powiedziałem, istnieją grupy mm, poza jakimkolwiek zasięgiem, poza jakimkolwiek nadzorem, które nie tylko sabotują rząd, ale też zajmują się nielegalnymi procederami, obejmującymi między innymi tajne testy na ludziach i zwierzętach, ale też te grupy, te milicje mogą dążyć do powolnego przejmowania władzy nad krajem. Jeżeli chodzi o te drony, które się pojawiły nad Wielką Brytanią i w innych miejscach na świecie i które wywołały taką falę zainteresowania w internecie, to w ich przypadku narracja również zakładała, że one, no, po pierwsze naruszają przestrzeń nad bazami wojskowymi, nad elektrowniami nuklearnymi w Europie, w Stanach Zjednoczonych, ale twierdzono, że nie jest to U F O, że nie są to nawet U A P-y, lecz U A S-y. Bezzałogowe maszyny latające, czyli krótko mówiąc wytwory człowieka, drony. Tyle, że według krążących po sieci teorii spiskowych, także pochodzących od ludzi, którzy na własną rękę mieli próbować się dowiedzieć czegoś w tej kwestii, są to takie drony, które wykraczają znacznie swoimi osiągnięciami poza istniejące maszyny. Nie tylko cywilne, ale oczywiście też wojskowe. Czyli nad Wielką Brytanią, ale może też w innych krajach na świecie, ktoś manifestuje swoje możliwości, zdolności militarne, techniczne, ale ten ktoś z drugiej strony absolutnie nie boi się, że zostanie dosięgnięty przez wojsko i służby, że ta jego cudowna zabawka może wpaść po prostu w czyjeś ręce. Teraz pytanie, czy Chińczycy i Rosjanie tak ostentacyjnie ujawnialiby swoją obecność Amerykanom, Brytyjczykom? Przecież oni mieliby świadomość tego, że te drony, ta ich najnowsza technologia może tak naprawdę bardzo łatwo paść łupem krajów NATO. Zatem, drodzy Państwo, czy przypadkiem nie jest to ta sama siła nieuchwytna, która przez lata stała za zjawiskiem czarnych helikopterów, także czarnych vanów oraz ludzi w czerni, bo to się wszystko ze sobą łączy. Albo czy nie wydaje to się próbą ożywienia w Stanach Zjednoczonych teorii spiskowej związanej z jakimiś oddolnymi ruchami, z jakąś techniką z pogranicza rozwijaną potajemnie przez służby, agencje czy koncerny, może nawet taką, która gdzieś tam swoimi korzeniami sięga obiektów pochodzenia nieludzkiego. O tym więcej w dzisiejszym odcinku alfabetu ufologicznego. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, pamiętajcie o audycjach archiwalnych, o playlistach tematycznych też, a także o Discordzie naszym, gdzie można dyskutować z innymi członkami społeczności. A jeżeli macie jakieś sprawy albo propozycje tematyczne, to piszcie pod adres ufohistorie małpa gmail kropka com.
Jeśli pamiętacie początki internetu w Polsce, pierwsze strony poświęcone zjawiskom paranormalnym, niezwykłym, w tym U F O, to czarne helikoptery były tam elementem stałym. Zawsze był tam jakiś artykuł o czarnych helikopterach. Wręcz, drodzy Państwo, nie było witryny o U F O, która by nie wspominała o tym fenomenie, bo on też silnie wiązał się właśnie z tą tematyką, także z teoriami spisku. Dla nas w Polsce czarne helikoptery nie były zrozumiałe w pełnym zakresie tak naprawdę tej teorii spiskowej. Wtedy jeszcze mm, u nas tak dużo nie pisano, nie mówiono o pewnych rzeczach. Natomiast ten podstawowy wniosek, który można było wyczytać, brzmiał, że służby jakieś amerykańskie, ale może nie tylko amerykańskie, poruszają się nieoznakowanymi śmigłowcami i samolotami i te służby zawsze znajdują się tam, gdzie widziano U F O. Oczywiście one też się poruszają samochodami, tak? Czyli to jest taka służba, ludzie w czerni, którzy zacierają ślady, zastraszają świadków i tak dalej. Ale w rzeczywistości teoria o czarnych śmigłowcach była dużo bardziej rozbudowana i kompleksowa. Żeby ją dobrze pojąć i pojąć związki z tymi dronami, najpierw rzućmy okiem na genezę tej, tej teorii spiskowej. Trudno powiedzieć, niestety, kiedy ona zaczęła się pojawiać. Na pewno na długo przed powstaniem sieci W W W. Zatem dotarcie do korzeni tej mm, teorii nie jest łatwe. Przyjmuje się jednak w literaturze, że pogłoski o czarnych, nieoznakowanych śmigłowcach, które pojawiały się często tam, gdzie widziano U F O albo gdzie znaleziono okaleczoną krowę, zaczęły się pojawiać w latach siedemdziesiątych, mniej więcej w ich połowie, chociaż nie brak także takich wzmianek, które mówią, że czarne helikoptery były widywane już w latach sześćdziesiątych. Czarne helikoptery łączono z dwoma innymi tajemniczymi zjawiskami, a wspólnym mianownikiem dla tego wszystkiego było U F O. Chodziło o uprowadzenia ludzi, tak zwane abdukcje oraz okaleczenia bydła. Utarło się takie przekonanie, że czarne śmigłowce, widywane zwykle nocą, ale też nie zawsze, pojawiają się w pobliżu domów ludzi, którzy zostali uprowadzeni przez kosmitów, albo pojawiają się tam, gdzie znaleziono zwierzę z takimi dziwnymi, niemal chirurgicznie zadanymi cięciami. Zatem te czarne helikoptery wydawały się zachowywać bardzo ostentacyjnie, wręcz prowokacyjnie, wyzywająco. One się za bardzo nie kryły. Poruszały się na niewielkich wysokościach, często przelatywały nie tylko nad domami, ale też nad pastwiskami. Ranczerzy mieli się skarżyć, że bydło się płoszy, że się kury nie niosą i tak dalej.
Z czasem czarnym helikopterom zaczęto przypisywać niezwykłe cechy, niezwykłe właściwości. Na przykład to, że one mogą się poruszać w sposób niezwykle cichy, wręcz bezgłośny. Dodatkowo są nieuchwytne, stąd też był krok zaledwie do pojawienia się takiej hipotezy, że to tylko wygląda jak śmigłowiec, a w rzeczywistości jest obiektem U F O, który stosuje specjalną formę maskowania. Jak mówiłem, takich paraleli między tajemniczymi dronami a czarnymi helikopterami jest sporo. Areną zdarzeń są Stany Zjednoczone, ale też Wielka Brytania i to tam w latach siedemdziesiątych to zjawisko daje o sobie mocno znać, do tego stopnia, że zmusza władze do jakiejś reakcji. Na tle spotkań ze śmigłowcami nieoznakowanymi, które kursują sobie nocą po brytyjskim niebie, dochodzi do różnego rodzaju incydentów z udziałem U F O, a także do abdukcji. Słynna staje się sprawa rodziny Avis, której auto jest otoczone przez dziwną mgłę. Świadkowie nie pamiętają, co się stało, ale potem powracają w ich snach wspomnienia o spotkaniu z jakimiś dziwnymi, niskimi istotami. Rodzina też otrzymuje potem jakieś podejrzane telefony, w słuchawce słychać takie kliknięcia. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w odpowiedzi na medialne zainteresowanie tego typu sprawami głos zabiera brytyjska policja. Przykładowo na początku wspomnianego roku policja z Cheshire wydaje oświadczenie, wskazując, że nie wiadomo, kim są osoby, które poruszają się tymi nieoznakowanymi helikopterami nocą. Cytuję. Przecięły one jedną z tras lotniczych do lotniska w Manchesterze. Istnieje oczywiste niebezpieczeństwo dla samolotów zmierzających na to lotnisko. Chcemy ustalić, co się dzieje. To jest cytat z policji brytyjskiej, która dodawała, że do nocnych lotów śmigłowcem potrzeba specjalnych zezwoleń. Ale zauważcie Państwo kolejną rzecz. O dziwo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jedna z najbardziej nagłośnionych spraw obok dronów nad bazami R A F u to ta sprawa dotycząca dziwnego obiektu na lotnisku w Manchesterze. Kolejny dziwny zbieg okoliczności wśród wielu, wielu innych. Wkrótce podobne zdarzenia, czyli loty czarnych helikopterów, zaczynają być zgłaszane w innym hrabstwie, w Derbyshire. W marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku brytyjski M O N postanawia zareagować i wyjaśnić tą sprawę, a przynajmniej spróbować się temu bliżej przyjrzeć. I co się dzieje? Fala obserwacji nieoznaczonych helikopterów, które zakłócają porządek na niebie i ciszę nocną, w magiczny sposób ustaje, by, by się przenieść potem do Stanów Zjednoczonych. Bo na przykład pod koniec września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w miejscowości Lynchburg w Ohio rodzina Richleyów zauważa nad posesją dziwny obiekt, ale nie jest to helikopter, jest to U F O.
Ojciec rodziny postanawia skierować w stronę tego zagadkowego przybysza reflektor. U F O rzekomo odpowiada, ale świadkowie uciekają do domu. Nazajutrz na podwórzu słychać charakterystyczny dźwięk śmigłowca. Okazuje się, że to czarny śmigłowiec, który wylądował w pobliżu domu. Zjawił się tam przypadkowo dzień później po tym, jak widziano U F O. Ale tak naprawdę relacji o czarnych helikopterach w sprawach związanych z obserwacjami niezidentyfikowanych obiektów jest więcej i pojawiały się one wcześniej w Stanach Zjednoczonych, bo już w słynnej sprawie Andreasonów, właściwie w takiej sadze rodzin Andreason-Luka, która się rozpoczęła jeszcze w latach sześćdziesiątych. W Stanach Zjednoczonych zjawisko czarnych helikopterów zaczyna być kojarzone właśnie z ludźmi twierdzącymi, że padli ofiarą uprowadzeń przez U F O. Jedna z takich osób, Debbie Jordan, mówi o obserwacjach czarnych śmigłowców. Cytuję: Tyle razy się pojawiały, że trudno to spamiętać. Krążyły one nad moim domem, niekiedy nawet przez kilka minut, nie ukrywając tego faktu jakby w ogóle, że nas obserwują. Tyle Debbie Jordan. W ten sposób rodzi się taka obiegowa opinia mówiąca, że czarne helikoptery są wykorzystywane przez jakąś służbę czy agencję, której zadaniem jest monitorowanie aktywności U F O. Stąd zawsze te maszyny, jak i ludzie w czerni po prostu depczą kosmitom po piętach, pojawiają się tam, gdzie był obserwowany dziwny obiekt albo gdzie doszło do porwania człowieka przez kosmitów. Jak pisze Nick Redfern, taki bardzo płodny, znany autor zajmujący się ufologią, w latach osiemdziesiątych amerykański badacz Tony Blan zdołał nawet rzekomo porozmawiać z anonimowym informatorem ze środowiska wojskowego, dzisiaj może nazwalibyśmy go sygnalistą, który powiedział mu, że czarne helikoptery i ogólnie ten ubierający się na czarno personel, czyli Men in Black, pochodzi z podziemnych baz albo z placówek zlokalizowanych gdzieś na, na odludziu. Na pokładzie owe nieoznaczone czarne śmigłowce mają posiadać, uwaga, specjalistyczny sprzęt, przyrządy służące do monitorowania aktywności U F O, a także do zabiegów związanych z przejmowaniem tych obiektów. Czyli możemy to skojarzyć z tym, co mówił Grusch, możemy to skojarzyć z innymi doniesieniami, które się pojawiły w ciągu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i czwartego roku, a wiązały się z pogłoskami na temat prób przejmowania rozbitych, znalezionych obiektów U A P. Mamy zatem jedną mocną hipotezę związaną z czarnymi helikopterami, że są to narzędzia w ręku tajnych służb, które się uganiają za zjawiskiem U F O, straszą świadków, nachodzą świadków, zjawiają się w miejscach, gdzie mieli się pojawić kosmici, albo jak to się dzisiaj mówi, istoty nieludzkie. Ale jest też hipoteza numer dwa, której zwolennikiem był Jim Keit i która mówi, że czarne śmigłowce, ludzie w czerni i tak dalej To tak naprawdę przypadki, w których służby specjalne podszywają się pod zjawiska niewyjaśnione, pod kosmitów. Korzystając z metod wypracowanych jeszcze w toku programu M K Ultra, te służby prowadzą operacje psychologiczne albo eksperymenty z udziałem różnego rodzaju substancji, ogólnie rzecz biorąc zakazane testy na amerykańskich obywatelach oraz ich dobytku, bo te testy prowadzono zdaniem Kita także na krowach, na bydle. I to właśnie zjawisko okaleczeń bydła było kluczowe dla zrozumienia filozofii Kita, dla zrozumienia tej wersji teorii na temat czarnych helikopterów. Kit mówił o relacjach rancherów opowiadających o czarnych śmigłowcach, które krążyły gdzieś nad pastwiskami, a potem tam znajdowano pokiereszowane zwierzęta. No ale po co te służby to robią? Po co one się interesują bydłem? Ano chodzi o testy broni biologicznej. Kit podaje rzekomo prawdziwy przykład miasta Oakville w stanie Waszyngton, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku z czarnych helikopterów miała zostać zrzucona taka zagadkowa, galaretowata substancja, takie galaretowate bobki, wskutek kontaktu, z którymi ludzie się pochorowali, zwierzęta też, zwierzęta zaczęły padać i tak dalej. Miało dojść do sześciu zrzutów tego rodzaju substancji na przestrzeni kilku tygodni, przypominam, trzydzieści lat temu, a po przeanalizowaniu tego materiału, który udało się zachować do badań, okazało się, że te grudki zawierają ludzkie krwinki białe, ale też liczne patogeny odpowiadające na przykład za choroby roślin, zwierząt i tak dalej. Zatem w mniemaniu Kita, w jego interpretacji, okaleczenia zwierząt były po prostu polowymi testami broni biologicznej, różnego rodzaju patogenów. Te testy były prowadzone przez tajne służby, a może nawet całkiem autonomiczne grupy paramilitarne na usługach agencji, służb czy korporacji. Co ciekawe, w podobnym tonie na temat okaleczeń bydła wypowiadał się doktor Colm Kelleher. To jest osoba znana, e, z tematu rancza Skinwalkera. To jest facet, który należał do organizacji N I C, jaka zajmowała się badaniem tych wszystkich anomalnych incydentów, e, na ranczu Skinwalkera właśnie. Przypominam, że tam również dochodziło do okaleczeń bydła. Tyle, że Kelleher szedł w nieco inną stronę. Nie twierdził, że oni z tych czarnych helikopterów zrzucają jakieś tam patogeny chorobotwórcze i przeprowadzają makabryczne eksperymenty. On w książce Brain Trust spojrzał na to z, pod nieco innym kątem. Otóż jego zdaniem okaleczenia zwierząt w Stanach Zjednoczonych oraz, o dziwo, w innych krajach o dużym pogłowiu bydła, bo tam najczęściej do tych zdarzeń dochodzi, czyli na przykład Argentyna, mają na celu coś innego. Jest to po prostu tajny nadzór weterynaryjny nad rozprzestrzenianiem się chorób prionowych, które wywołują u człowieka gąbczaste zwyrodnienie mózgu, chorobę Creutzfeldta-Jakoba. To jest sprawa do osobnego rozwinięcia, ale Kelleher dodawał, że oprócz tych okaleczeń związanych z tajnym nadzorem weterynaryjnym istnieją przypadki anomalne, takie, których wyjaśnić się nie da. Wróćmy jednak do Keitha, bo on na to patrzył nieco inaczej. Jego zdaniem aktywność czarnych helikopterów nad domami ludzi, którzy twierdzili, że zostali uprowadzeni przez kosmitów, też była bardzo wymowna i symptomatyczna, bo jego zdaniem ci ludzie nie zostali uprowadzeni w stu procentach przez kosmitów, oni biorą udział mimowolnie w tajnych eksperymentach związanych z testowaniem pewnych substancji, czy zwyczajnie z praniem mózgu, i te techniki mogłyby potem zostać wykorzystane na większą skalę. Ludzie uprowadzani przez obcych mówią, jak dobrze wiemy, o różnego rodzaju eksperymentach przeprowadzanych w trakcie abdukcji, o umieszczanych w ich ciałach implantach i tak dalej, ale jak pamiętamy, Keit stoi na stanowisku, że to wcale nie jest pozaziemska technologia, że dokonują tego całkiem ziemskie czynniki podszywające się pod przybyszy z innego świata. No ale dobrze, to o co im chodzi i jakie techniki wykorzystują, skoro się podszywają pod kosmitów? No po pierwsze, chodzi o podawanie ofiarom różnego rodzaju substancji psychoaktywnych. A inne metody stosowane przez te agencje obejmują działania, zabiegi związane z bioelektryką, nawet neurochirurgią, niszczeniem wspomnień i tak dalej. Keit wspomina także o eksperymentach z udziałem mikrofal, o substancjach radioaktywnych, ale też takich zabiegach czy procedurach, które, uwaga, bardziej są związane z parapsychologią i okultyzmem nawet. Innymi słowy, abdukcji przynajmniej w większości nie dokonują kosmici, tylko ludzie. Agencje, które zajmują się badaniem, prowadzeniem nielegalnych eksperymentów, praniem mózgu, one chcą doprowadzić do perfekcji pewne techniki. To te grupy mają podpatrywać swoje ofiary i stąd się właśnie biorą między innymi relacje o czarnych helikopterach, które zostały potem, że tak powiem, wchłonięte przez kulturę masową. Innymi słowy, film pod tytułem Men in Black, ta seria bardzo śmieszkowata, ma ugruntowanie w rzeczywistości, jeżeli patrzymy na to w taki sposób jak Jim Keit, tylko w takiej rzeczywistości, z której nikt się śmiać nie będzie, ale też o której nikt nie mówi.
Sprawa czarnych helikopterów wpisuje nam się więc w taki mm, szerszy kontekst związany z uprowadzeniami ludzi, z okaleczeniami bydła i tak dalej. Warto dodać, że Jim Keit mnóstwo na ten temat pisał, e, jako winowajców wskazywał, no i tutaj jest problem, bo różne źródła, najczęściej współpracujące ze sobą ośrodki z C I A na czele. Dodać warto, że Jim Keit, dzisiaj postać trochę zapomniana, zmarł w tajemniczych, a przynajmniej zastanawiających okolicznościach w młodym wieku. Jakoś nie jest pamiętany w taki sposób jak chociażby Phil Schneider. Oczywiście służby, oczywiście wojsko odbijało piłeczkę, mówiąc, że ludzie po prostu panikują, że nie ma zjawiska czarnych śmigłowców nieoznaczonych, że to wszystko jest tak naprawdę rodzaj masowej paniki. Nie ma, innymi słowy, złowrogiej obcej aktywności czy działalności zupełnie e, nielegalnych sił czy instytucji. Lansowano taką teorię, która mówiła, że na przykład Urząd Celny i Ochrony Granic w Stanach Zjednoczonych może korzystać z czarnych Black Hawków i ludzie mogą to brać właśnie za to złowrogie zjawisko. Dodatkowo takie śmigłowce może wykorzystywać F B I, ale także na przykład firmy, ośrodki, które prowadzą pracę na zlecenie rządu amerykańskiego. Pamiętamy, że o czarnych helikopterach zaczęto mówić głośno gdzieś w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych, ale one były na tyle popularnym zjawiskiem, że jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku kongresmenka Helen Chenoweth powiedziała w rozmowie z New York Timesem, że chociaż sama nie widziała tego typu obiektów, to wiele jej wyborców, wiele osób z jej okręgu donosiło o czymś podobnym i że należałoby się tym zająć. Widzimy zatem, że zjawisko czarnych śmigłowców przeszło bardzo długą drogę od lat siedemdziesiątych po połowę lat dziewięćdziesiątych i dalej, tyle że potem zaczęło zanikać. Było też interpretowane bardzo różnie. Od służb, przypominam, które wykonują niedozwolone eksperymenty, po tajne milicje, po grupy paramilitarne związane z wojskiem albo deep state'em, ale także było łączone z kosmitami. Pytanie, kiedy czarne helikoptery zaczęły zanikać? Tego do końca nie jestem pewien. Chyba w tym samym czasie, kiedy rozpowszechniły się drony. I tajemnicze drony są e, tak jakby przedłużeniem tej samej teorii spisku, z tym wyjątkiem, że one w przeciwieństwie do helikopterów nieoznaczonych czarnych, e, bywają niekiedy przypisywane wrogim potęgom. Bo o ile pamiętamy, czarne śmigłowce były kojarzone z jakąś wewnętrzną robotą, to tutaj o dronach mówi się już jako o aktywności na przykład chińskiej czy rosyjskiej, natomiast model jest tak jakby ten sam. Ktoś dokonuje no, nieuprawnionej ingerencji w przestrzeń powietrzną, swawolnie sobie prowadzi jakieś działania.
E, mogą to być zarówno służby i agencje, a nawet istoty pozaziemskie. Ta fala doniesień o U F O, jaka się pojawiła po nagłośnieniu obserwacji dronów nad bazami U S A w Wielkiej Brytanii, ona może nie nosi jeszcze cech stricte masowej histerii, lecz takiej małej ufomanii. Jaki jest tego cel? Czy to Chińczycy prowokują Amerykanów, czy może Amerykanie mają problem z własnymi służbami? Tylko po co te ich własne służby, milicje czy korporacje miałyby prowokować władze, prowokować wojsko, e, urządzając sobie rajdy, naloty nad instalacje militarne i energetyczne? A może to wszystko tylko nakręcona przez Amerykanów sprawa, e, która zostanie wykorzystana dalej w politycznej narracji. Jakkolwiek jest, ja osobiście widzę pewną analogię między czarnymi śmigłowcami a tajemniczymi dronami. Chociaż trzeba powiedzieć, że w przypadku tych drugich hipoteza ich obecności jako wewnętrznej roboty działalności jakichś służb amerykańskich nie została jeszcze w stu procentach podniesiona, ale może to jest kwestia czasu. Może, e, prędzej czy później do mediów, do internetu zacznie docierać, a może to wcale nie są Chińczycy, może to, mm, służby z głębi deep state'u prowokują Stany Zjednoczone, pokazują, jakie mają możliwości i że tak naprawdę wojsko nie jest w stanie dogonić różnego rodzaju obiektów, które są rozwijane w ramach tych czarnobudżetowych projektów. Co ciekawe, w przypadku tych zagadkowych dronów pojawia się też silny wątek ufologiczny, podobny do tego, który występował, e, w czarnych helikopterach. Czyli one się niekiedy, w nie-, według niektórych, poruszają na bardzo cienkiej linii między ufologią a awiacją. E, przypomniano nawet opinię Bruce'a Cornetta mówiące, że niezidentyfikowane obiekty latające mogą niekiedy udawać samoloty cywilne czy wojskowe, mogą się maskować w ten sposób, zatem mogą udawać też drony. Tak jak w przypadku czarnych śmigłowców, tak i w sprawie dronów nie ma z żadnej strony dobrej woli w kierunku ostatecznego wyjaśnienia sprawy i uczynienia tego, żeby ludzie po prostu przestali spekulować, mówić, gadać, żeby dalej nie rozrastała się ta teoria spiskowa, ale może o ten rozrost chodzi. Sytuacji nie pomaga również podobieństwo tych obiektów do dronów czy samolotów cywilnych. Obiekty, które wywołują tą niezdrową podnietę u internautów, ukrywają się zatem gdzieś na widoku. Tak samo jak czarne helikoptery. Nie interesują dronów jednak na razie, i to jest też duża różnica, ani krowy, ani ludzie. Ludzie, którzy widzieli U F O. Drony celują w coś zupełnie innego.
A kto ma cel w wywołaniu masowej histerii? Jaki ten cel jest? Może to nam się za jakiś czas uwidoczni. Jak zwykle zachęcam do wsparcia kanału, przypominam o playlistach tematycznych, przypominam o audycjach archiwalnych. Zachęcam też do dyskusji na naszym Discordzie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli znacie kogoś, kto się interesuje tematem, polećcie mu ufo historię. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.